Rozpoczęły się ferie zimowe.
A jak ferie, to i spacery na świeżym powietrzu. Bardzo lubimy z rodzicami takie pola koło domu. Jest tu spokój, przestrzeń, cisza, a słońce potrafi namalować nieraz zaskakujące widoki. Może jest ono z natury malarzem?
To prawda, <laughs> dba o światło cienie, rozlewa barwy miodu na pobliskie drzewa i łąki.
Gdy niebo ze słońcem ze sobą rozmawiają.
To nie ma nic przyjemniejszego, jak przysłuchiwać się ich konwersacji.
Ale ja dzisiaj chciałam mówić o lodzie.
To opowiadaj.
Znacie takie przysłowie? Budować zamki na piasku? To mamy brata bliźniaka, czyli budować zamki na lodzie. Powiem wam, jak to zrozumiałem. Budowanie zamków na lodzie jest podobne do opierania się na kruchych, niepewnych planach. Snucia marzeń, które nie mają się jak urzeczywistnić. Zobaczcie, lód nie jest zbyt trwały, żeby na nim cokolwiek zbudować, tym bardziej zamek. No chyba że w jakiejś krainie lodu, gdzieś w okolicach podbiegunowych, gdzie są góry lodowe. Ale kto by chciał tam mieszkać? Poza tym, od kiedy jest ocieplenie klimatu, to tym bardziej nie ma sensu budować się w tym rejonie świata. Powinniśmy więc budować na gruncie trwałym, na czymś, co się nie niszczy przez roztopy czy zbyt delikatną konstrukcję. Przy powieści mówi się, że dom powinniśmy budować na skale, więc na pewno nie na lodzie. Tym bardziej zamku nie możemy budować na tak śliskiej i nietrwałej podstawie. Gdybyśmy to zrobili, to jego fundamenty mogłyby się roztopić, a cała konstrukcja zamku runęłaby jak domek z kart. I to wprost do jakiegoś morza czy oceanu. Ale nie chodzi w tym przysłowiu o budowanie konstrukcji mieszkalnych. Nie, absolutnie nie. Przede wszystkim chodzi o to, że nie możemy kreować w sobie marzeń, planów, które nie mają szans, żeby się urzeczywistnić. Takich naprawdę nierealnych. Nie chodzi mi też o to, że nie masz mieć marzeń czy pięknych planów. Tylko o to, że jeśli już coś sobie wymarzyłeś, to buduj te marzenia na prawdziwych, trwałych podstawach. Bo inaczej zamkniesz się w bańce marzeń, których nigdy nie urzeczywistnisz.
Tą trwałą podstawą nie może być przysłowiowy lód, który nie dość, że zimny, śliski, to jeszcze może się rozkruszyć, czy co gorsza roztopić. Natomiast podstawą marzenia niech będzie twoje zdeterminowanie w dążeniu do celu. Bardzo ważne jest też, aby marzenia zamieniły się w plany. Ale ona jest miła. Bo marzyć sobie możesz, siedząc z kakałkiem pod kocykiem, czytając książkę w ciepłym domku, ale jeśli nie zaczniesz działać, nie ubierzesz marzeń w realne plany, to będą one bardziej zjawą błąkającą się po twoich myślach, niż czymś, co można dotknąć. Nie wyznaczaj sobie planów tak nierealnych jak zamek. Przecież chatka, Kubusia Puchatka, pełna miodku i serdecznych przyjaciół ze stumilowego lasu, też może być czymś pięknym. Chcecie wiedzieć, jaki był lód ze spaceru? Piękny, ale bardzo zimny i kruchy.
No, to jest niebezpieczny taki lód.
Mama pozwoliła mi po nim skakać tylko dlatego, że był to lód na zamarzniętej kałuży. Ale pamiętajcie, że nigdy nie wolno wchodzić na zamarzniętą rzekę czy jezioro. Szkoda mówić, co by się wtedy stało. To by było bardzo niebezpieczne. Jest jeszcze takie stare chińskie przysłowie. Lód o grubości trzech stóp nie bierze się z jednego dnia. Jak myślicie, co ono może oznaczać? Napiszcie w komentarzach i zostawcie łapcie w górę. Życzymy Wam miłych i bezpiecznych ferii.
Mama i
Dziuba.